Dzień dobry, witam i zapraszam Państwa na kolejny odcinek z cyklu reportaży z serca Puszczy Skierniewickiej. Dzisiaj pokażę Państwu tutla. Po, po zrobieniu wędrówki znalazłem tutaj tutla. Tutel zwany też żółwiem skierniewickim jest, jak sama nazwa wskazuje, odmianą żółwia. Żywi się głównie liściami, czasami patykami. Tutaj nam umarł. Tutaj, tutaj nam umarł na wizji.
Ja nie żyję!
Wytnie się.
Trudno.
To się wytnie, tak?
Więc oto jest tutel!
To się wytnie.
Żyje.
Żyje.
Już żyje.
Okej, żyję.